Talizman, który aktywowałem w tamtym dungeonie, okazał się zgubą ludzkości. To nie był zwykły naszyjnik, który dodaje mocy. Ten talizman. On... On wezwał jedną z najgorszych istot na świecie. Wezwał syna Herobrine'a. Muszę stąd uciekać, nie mogę tutaj zostać, on w każdej chwili może wrócić po mnie. To jest syn Herobrine'a. Idzie tutaj, dobra, musimy uciekać szybko. Fuck, jeśli on mnie złapie, to mnie zabija, muszę przetrwać, muszę dopełnić... Muszę dopełnić mojego przeznaczenia, muszę dopełnić. Idziesz za mną. Dobra. Być może mnie zostawił. Teraz muszę udać się gdzieś daleko. Nie mogę jeszcze walczyć z nimi, oni są za mocni jak na mnie. Muszę zebrać dobry ekwipunek i dopiero wtedy mogę zaatakować Herobrine'a i jego syna. Na ten czas muszę przed nimi uciekać. Okej, skaczemy. Okej. Boże. Jeszcze przed chwilą wszystko było takie piękne. A w parę sekund okazało się, że muszę uciekać z obozowiska szybciej niż myślałem. Miałem uciec dopiero za parę odcinków. Jeśli strzelę, to wzbudzę inne potwory i będą też mnie gonić. Muszę bardzo cicho tutaj być. Nie mogę być głośno. Dobra. Szybko robimy sobie jakieś butelki. Rozpalmy przede wszystkim ogień, bo jest tutaj bardzo ciemno. I teraz musimy zrobić butelki. Bez picia nigdzie nie dojdziemy. Dobra, jeszcze troszkę drewna muszę ściąć, żeby mieć chociaż dwie butelki. Idzie do mnie pająk, idzie do mnie pająk. Po cichu, po cichu to muszę załatwić.
Dobra, jest. Udało mi się. I teraz mogę dalej zbierać drew-, drzewo, nie mam dużo czasu. Muszę jak naj-, najszybciej uciekać, bo jeżeli syn Herobrine'a mnie goni, to zaraz tu może być. Z tych, z tych drzew chyba nie możemy butelek zrobić, kurcz. Dobra, w takim razie musimy znaleźć inne drzewa. Okej. Spokojnie. Jest tutaj za dużo potworów, by cokolwiek robić. Nie mogę też zwracać na siebie uwagę, bo one w każdej chwili mogą mnie przeatakować. Muszę dojść jak najdalej, może spotkam jakąś wioskę albo jakiegoś człowieka. Nie mogę się zatrzymywać. Fuck, creeper, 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 zakładam hełm. Fuck, co on, co on robi? Dobra, jeszcze jeden cios, dajesz, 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 dobra! Boże, co, co to był za creeper? On potrafi jeszcze odpychać, dobra. Nie, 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 nie. Teraz! Co to są za stwory? Strzeliłem i przywołałem je, usłyszałem moje strzały. Fuck! Odejdź ode mnie, pieprzony kani. Nie! Nie, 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 nie! Nie! Odejdź. Dobra. Dobra. Na szczęście mam sporo jeszcze życia. Aj. Aj. Dobra. Nie! Uleczył się pieprzony. Gdzieś tu szkielet chyba do mnie strzela. Nie mam picia, nie mam picia. Odejdź! Odejdź, powtarzam! Nie mam picia, nie mam picia, mam bardzo mało picia, muszę szybko sobie butelki stworzyć. Tutaj jest drzewo. Proszę. Proszę drzewo. Proszę. Daj, daj mi butelkę, bo inaczej umrę. Szybko. Muszę zebrać to drzewo. Chce mi się pić. Nadchodzi zombie, nadchodzi zombie. Fuck, gdzie on jest? A! Nie, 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 nie. Proszę, odejdź ode mnie. Nie. Nie bij, dobrze. Nie chcę się z tobą bić. Fuck! Z początku nie atakowałeś. Nie, zostaw mnie. Dobra. Mam już trochę drewna. Szybko. Crafting table. I tworzę, tworzę butelki. Jest, butelki, butelki. Szybko, szybko, woda, woda. Zaraz umrę z pragnienia. Cześć, ja jestem jdabrowsky i witam was w kolejnym odcinku Terefere. W dzisiejszym odcinku niestety... Co tam jest? W dzisiejszym odcinku niestety, ale musieliśmy opuścić nasz kemping, bo jak sami widzieliście, przez przypadek obudziłem syna Herobrine'a. Musimy jak najdalej uciekać z naszego kempingu i przede wszystkim z tamtych stron, ponieważ tam jest niebezpiecznie. Muszę zebrać siły, dopiero wtedy będę mógł uderzyć na syna Herobrine'a. Teraz nie mam z nim w pojedynkę szans, okej. Przede wszystkim tutaj jest jakieś drzewo dosyć fajne. Zobaczmy, co tutaj jest. I jeśli uda nam się nie zwrócić uwagi, niestety. Odejdź ode mnie, odejdź! Odejdź!
Odejdź, mówię! Boże, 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 to ma... Ale to nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. Boże, jak to, jak to bije, nie bij mnie, kolego, ej. Dobra? Okej. Będziemy się kolegować? Halo? Będziemy się kolegować? Ja nie chcę być twoim nie, nie, nie kolegą. Ja chcę być twoim kolegą. A teraz się zastrzelę, pieprzony, kurczę. Nie wiesz, skąd strzelam? Ja jestem snajper J. Dabrowski, kurczę. Panie. Dobry, o... Jeszcze dwa życia. Dobrze, bo jakbym padł teraz tym jednym życiem, to normalnie bym się wkurzył na wszystko. Dobra. Mam na szczęście tutaj... Co, ja kilofa nie wziąłem? Ale ze mnie głupek. Mam na szczęście tutaj od drewna cosik. Aha, a więc to jest to jedno z drzew pułapek, tak? Ja właśnie aktywowałem pułapkę chcąc, nie chcąc. Jabłko, dobra. E, nie, tam były jeszcze ziarenka, chcę ziarenka. Nie, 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 dobra, już nie ma ziarenek. Okej. Nie, i dobra, zrespili się teraz tam lawowe potwory, dlatego szybko musimy uciekać. Okej, musimy się udać, tak jak przed chwilą mówiłem, na północ, bo inaczej grozi nam niebezpieczeństwo. Przy okazji teraz tu na ekranie wyświetli wam się, wyświetlą wam się osoby, które zostały dodane do wioski. Mam nadzieję, że odpiszą, jeżeli nie odpiszą albo nie będą im działać komputery na tej paczce, bo pamiętajcie, że paczka jest wymagająca, to wtedy spróbuję dodać kolejne osoby. Yy. No i tak jak w drugim odcinku i trzecim odcinku, pamiętajcie, dalej jest zasada. Jeśli będzie dziesięć tysięcy yy, łapek, to dodam dwa najkreatywniejsze komentarze. Dobra, musimy zabić krowy. Niestety nie możemy je oswajać i później je rozmnażać. Nie mamy miejsca w ekwipunku. Nie możemy je później rozmnażać, ponieważ musimy bardzo daleko udać się w daleką podróż. Wybacz, krowo. Sprawdźmy, co tutaj jest. Puste. Dziwne. Bardzo dziwne. Czyżby tutaj ktoś mieszkał i został przez Herobrine'a zabity? Czyżby to była kolejna ruina jakiejś wioski? Dobra. W dzisiejszym odcinku niestety, ale muszę się wybrać do tego oto Battle Towera, ponieważ potrzebujemy na gwałt itemków, a bez itemków sobie nie damy rady. Okej. Czekajcie. Fuck! Znowu odpaliłem niechcący. Odejdź. Nie, tylko muszę zabić siekierki. Nie mogę. Nie mogę marnować na jakieś głupie potwory mojego bagnetu. Dobra, musimy sobie zrobić drewniany kilof niestety. Musimy też poczekać, bo niestety, ale troszeczkę nasz ten pająk pozabijał. Cicho, cicho, cicho. Jeju, cały czas mam wrażenie, jakby tu, tu gdzieś czaiło się. Tutaj jest jedynie pająk.
No fuck. Fuck, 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 fuck. No pieprzony, znowu mnie zatrułeś, co ty jesteś, kurczę? Przecież to w Kolumb, że ci wszystko wolno. Walę was. Gdzie on zniknął? Gdzie on zniknął? Fuck, co ty robisz ze swoim życiem, stary? Fuck, proszę, proszę cię, proszę cię. Cicho. Cicho, cicho, cicho. Ja je słyszę, ja je słyszę, ja słyszę wszędzie pająki. Dobra, nie, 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 tego Battle Towera jednak ominiemy sobie, bo ja pompeczki, szczerze mówiąc, nie chcę robić. Ja pompeczek nie chcę robić, nie chcę być wysportowany, nie chcę tyle mieć mięśni. Mi wystarczy tylko dwa milimetry, które teraz mam i wszystko jest dobrze, okej? Świnki, na szczęście świnki, dobra. W takim razie ominiemy. O, o, ptaszki, ptaszki, wy mi się przydacie, wy mi przy się przy... Akurat mam ziarenka, proszę, proszę, proszę. Hop. Czekaj, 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 czekaj. Chodź, ptaszki, ciur, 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 świr, świr, chodź. Masz tu ziarenko, proszę, proszę. Tak, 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 tak. No, jeszcze troszeczkę wyląduj i proszę, bie. Jest, jest, tury, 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 tury. Ten, co, ty mi zwiałeś, a ty zjadłeś ziarenko, oddaj ty. Wypluj albo daj, albo się oswój. Jest, mam! Nazwę go Andrzej, po moim starym przyjacielskim żółwiu. Dobra, gdzie jest Andrzej? Żółty? To mogę go nazwać S K K F, dobra. Czekaj, czekaj, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, kolego? Chodź tu, wracaj, bo już się robi noc, a ja chcę stąd spadać, okej. Tam jest kolejny Battle Tower, to tam się nie udajemy. Uda- udajemy się w takim razie dalej na północ. Hop! Lucky block, lucky block, lucky... Dobra, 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 dobra. Ej, ej, de, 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 prosto w paszczę szczura. Elegancko, dobra, czekaj, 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 czekaj. Tu, tu, tu. Panie pilot, ląduj, dobra. Nazwę cię pilot. Zjesz stejka może, bo... Nie. Nie uciekaj, wracaj tu, wracaj tu. Mam dla ciebie ziarenko, ale zanim to lucky... Nie. Nie! Nie! Boże, nie, nie! Duszę się! Duszę się, fuck, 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 fuck. Proszę, proszę. Kill off, kill off, kill off, kill off. No nie. Andrzej, Andrzejku, Andrzejku. Boże, gdzie jest mój Andrzejek? Andrzejku! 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 Andrzejka, Andrzejka nie ma już. Andrzejek zginął. Dobra. Niestety, ale muszę dalej oglądać. Andrzejku. Dobra. Znowu kolejna noc, która nie wróży nam zbytnio szczęścia. Co tam jest?
Oko Endu, dobra, w takim razie sobie lekko uciekniemy. Nie, nie, nie zamierzam walczyć z nikim, bo tu wszystko chce mnie zabić. Nawet Lucky Bloki nie są szczęśliwe. Hej. A ty co tutaj robisz? Dobra. Dawaj, dawaj mi jedzenie! Dawaj mi jedzenie. Więcej. Dobrze, że przynajmniej kury są. Jeszcze krowy są. Słyszeliście? Takie zwierzę było, dobra. Chodźcie, krowy. Potrzebuję dużo pożywienia. Niestety muszę was zabić. Potrzebuję bardzo dużo pożywienia. Dobra. Dopiero teraz sobie przypomniałem, że chyba zostawiłem Lucky Sworda w, w naszym, w naszej głównej bazie, ponieważ nie mam go teraz przy sobie, kurczę. Co, nie zamierzam z pająkami walczyć, już raz widzieliście, jak pająki mną miotały. Nie jestem dobry w wal- walce z pająkami, okej? Okej. Fuck, przeszły, przeszły, przeszły! Zaraziły mnie pieprzony. Dobra, jeszcze, jeszcze gdzieś? Dobra, szybko robimy kominek, robimy sobie osiem trzeba. Ta. Zjedz to. Zjedz to, proszę, proszę, proszę. Zjedz. Zjedz. Tak. Zjedz. Zjedz moje ziarno. Boi się mnie. Tobie nie dam, ty wyglądasz jak rudy. O! Jest, jest, jest. Jest! Dobra, dam tobie na nas na imię, imię, imię. Janusz w takim razie. Nie, nie mogę mieć drugiego ptaszka Andrzeja, bo... Co ty, to ty tak żrysz? Jejku. Tobie nie dam ziarenka żadnego, bo ty jesteś rudy, ciebie tylko się zjada. Dobra. Cicho. Boże, ogr, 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 ogr. Gdzieś tutaj wiedziałem. Dawać mi tu szybko bagnet, bo zaraz tu na mnie naskoczy pieprz. Co nie? Zabiłem Janusza! Przecież ja nie celowałem sobie w głowę. Co to było? Pieprzony ogrze, to przez ciebie. Nie, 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 nie. Śpieszmy się kochać, kur... Nie, ciebie nie, ciebie nie będę nigdy kochać. Ciebie nawet nie będę kochać, jak będę u grobu. Gdy będę miał wszystkim przebaczyć, to tylko pająkom nie. Tam się osiedlę, tam się osiedlę przy tych palmach. Tutaj nie będę się nawet zatrzymywał. I jeśli tutaj już widzicie, to tutaj prawdopodobnie jest ocean. I tutaj właśnie wybudujemy łódź i nią przepłyniemy dalekie tereny. Nie zamierzam na tym lądzie, na tym kontynencie zostawać, gdy wiem, że tutaj grasuje syn Herobrine'a. Ja tutaj się niestety nie znam na nic, bo sam na sam w pojedynkę nie jestem. Nie dam, nie dam, nie mam nawet szans przeciwko Herobrine'owi i jego synowi. No i się zatrułem jeszcze wodą, fuck. Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
Co to było?